Cześć, z tej strony Dawid Zieliński z Adsflix. Witam Cię serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o najszybszym sposobie, w jaki możesz przepalić, wtopić swój budżet reklamowy. Załóżmy sytuację taką. Masz wszystko poustawiane. Określiłeś idealnego klienta, czyli Twoją grupę docelową, do kogo chcesz celować, czy to realny klient, idealny klient, w zależności na jakim etapie jesteś. Zrobiłeś stronę sprzedażową, czy stronę lądowania, uruchomiłeś reklamę, czyli dałeś odpowiednie grafiki, przeszedłeś wszystkie trzy kroki, czy stworzyłeś kampanię, zestaw reklam i samą reklamę. Puściłeś taką reklamę, dałeś do publikacji, reklama nie przyniosła żadnych wyników. Dlaczego? Nawet jeżeli ustawiłeś wszystko dobrze w panelu reklamowym, to to, co zauważyłem, dużo osób popełnia błędy, patrząc na konsultacje, które przeszedłem, że osoby nie zwracają na to, co się dzieje po akcji naciśnięcia w reklamę. Czyli jeżeli ktoś kliknie w reklamę i przychodzi na przykład na stronę lądowania, to nie sprawdzają, jak ta strona lądowania działa. Jest ona stworzona, fajnie wygląda na komputerze, a tu się okazuje nagle, że na mobilu, czyli na telefonie komórkowym, ta strona lądowania, ona w ogóle nie jest w żaden sposób czytelna, strasznie się ją czyta, jest trudna do odbioru, przez co ludzie po prostu jak wchodzą na taką stronę internetową, to od razu się odbijają i z niej wychodzą. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi na przykład o strony sprzedażowe, wszystko ładnie, może być nawet określone dobrze na mobila, ktoś kliknie w link przechodzący do koszyka i się okazuje, że jest na przykład podpięty zły produkt. Czyli znowu osoby się odbijają i nie kupują. Chodzi o to, że klikając już w reklamę, osoba później przechodzi dalej w jakąś ścieżkę klienta, czyli wykonuje kolejny krok, zostaje gdzieś przekierowana. I bardzo dużo osób nie zwraca uwagi, nie testuje i nie sprawdza tej ścieżki klienta. Czyli jednym z największych błędów i gdzie najszybciej możesz przypalić pieniądze, to że wkładasz bardzo dużo energii w same reklamy, stworzenie, wszystko poukładanie sobie i się okazuje, że nie sprawdziłeś tego etapu, co się stanie po tym, jak już klient kliknie w reklamę. Przez co na przykład jakiś przycisk nie działa, przez co nie jest przystosowana na stronę lądowania, przez co coś nachodzi się na siebie, czyli jakieś zdania na siebie się nachodzą i w ogóle nie można wyczytać, o co w tym chodzi. Dlatego zwracaj uwagę, czy wszystko w całej ścieżce klienta jest dobrze zrobione. Bo możesz się napracować bardzo dużo na samym początku, a się okaże, że po prostu coś jest złego ze stroną lądowania. Tak? Czyli to jest jeden z najszybszych takich sposobów, żebyś przepalił swój budżet reklamowy, bo nawet jeżeli reklama jest super, to się okazuje, że to, co potem jest, jak ktoś kliknie w reklamę, jest po prostu do kitu. Daj znać, co myślisz o tym w komentarzu. Jeśli masz jakieś pytania, również napisz je na dole w komentarzu. A teraz daj lajka, subskrybuj kanał i widzimy się w kolejnym wideo. Cześć!